Siemandero, dzisiaj witam w kolejnym odcinku z Terrarii. Jak widzicie, troszeczkę się nam tutaj zmieniło od ostatniego czasu, dlatego polecam być na streamach, na których zapraszam.
Może... Będzie można zrobić dzisiejsze armię, czyli tą Old Man Army.
Zielonkawa kula i generalnie, jak widać, troszeczkę się u mnie zmienia. Ja ten łuk odstawię, już nie jest potrzebny, nie?
Nie.
Te strzały, kurwa. To do kogo wy tam strzelacie?
Do goblinów.
Armię goblinów przyszła.
A ja tu odkładam rzeczy bezstresownie.
Nie.
Coś, ale coś mi pizło za chuj ile. Czemu dostałem topór?
Leci kula!
A po co mi ten topór?
To jest kilo. W sumie kilo.
Okej. A, dobra.
Lepszy. Nie wiem, czemu to się nazywa po prostu topór.
To zajebiście. Sztandar i niebiański przeklinający kulka denistego płomienia.
To znaczy, ale nie mam klucza z plantery. Ja nie podniosłem tego.
Ale my plantery nie biliśmy jeszcze.
A my przed planterą jesteśmy, dobra.
Ja w ogóle nam zrobiłem farmę drewna na górze.
Czemu mam rzecz magiczną?
Bo może dostali z goblinów?
Z goblinów pewnie dostałem.
Mi to jest niezbędne, dla mnie to jest useless.
Bardzo. No co, i gotowi na planterę jesteśmy.
No i to bardzo, ale na planterę też bardziej mobilny musi być.
Czekaj, idę przekuć rzeczy.
Znaczy, w sumie na planterę możemy iść bardzo gotowi i jeszcze bardziej, jakby pokonać Szrona, ale to no.
Jest tak, czy ja chcę dasze, czy ja chcę demy?
Chodź generalnie, chadzie ty. Przekuj. I teraz tak, kill off.
Ja dla siebie nie zrobię zbytnio te skrzydeł.
O.
Ile?
Ja farmiłem, ja mam.
Zajebiście, dziękuję, jednak jesteś kochana, nie hadem. Mam, patrz co mam!
Do Angshielda w sumie mam. Już powoli do Angshielda też mam.
Strzelam pszczołami.
Wiesz co? Ja nigdy nie robię Angshielda, ale zawsze staram się zrobić tego Celestial Shielda, bo to jest naprawdę zajebisty item.
O, no. On jest bardzo dobry.
A, dobra.
Bo...
Zrobię nam item, który jest całkowicie useless, ale możemy go zrobić.
Okej.
Patrz, ciuchcie. Wiesz, czym jest ciuchcia?
Pokaż ciuchcie.
Uchcia!
Ciuchcia! Wszyscy wsiadać. Idziemy do Białegostoku.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
W ogóle właśnie nie spodziewałem się, że można przejść terrarię łowiąc same ryby.
Można, jak najbardziej.
Bo ryby są OP ogólnie, tylko mało kto z nich używa.
Da się?
Tak.
No, bo z ryb wypadają ci skrzynki, a ze skrzynek masz surowce.
No.
I ogólnie broń ci wypadają.
I im dalszy etap, tym te rudy można.
No.
Okej.
By pamiętać.
O, dołączyliście w końcu.
Tam. Co tam?
Jezu, może jakaś bliższa będzie? Zejdź sobie na dół. Nie.
Taka brązowa jaskinia. Znaczy jaskinia. Piramida.
Ty to masz farta jednak, że znalazłeś. Ostatnio szukaliśmy ich.
Czekaj, w sumie nawet, czekaj. Na chwilę tutaj zostań sobie, okej? Ja idę tylko po młotek.
A ja też mam młotek.
A ty masz młotek? Dobra. Seba, daj mi młotek.
Nie.
No po co ci?
Daj mi młotek.
Dobra, tylko potem oddaj.
Dzięki za młotek.
Dobra, otwieraj.
Jak dobrze pamiętam, jak to się robiło. Tak o. Teraz młotki.
Ale po co?
Dzięki, ale no, kurde, w złą stronę zrobiłem schodki.
Próbuję zcheatować grę.
Okej.
Nie patrz na niego.
Ja obserwuję, co robi ten huncwoć.
Kurwa, woda przeszkadza ta. Nie można się wkraść.
To oddaj mi młotek.
Czekaj, co on tam robi? Jakby się dało, to by osoby by speedrunowały. Czekaj, masz pełny klucz. O, tu będę miał ten, pełne, no.
A jak tam się normalnie dostać?
Tylko w lanterze dostałeś klucz.
Po bossie, po tego, którego będziemy chcieli bić.
Okej.
Sobie zrobiłem wdzianko na kopanie, ale zapierdałem.
Kto się tu klepie, święty?
Nie, idę po planterę.
Jakieś muchy widzę, karaluchy cię klepią.
No pszczoły małe.
<laughs> I znowu coś świętego bije. Ty to święty szczęścia nie masz.
Czy ja mam jakieś potę na kopanie?
Ojej! <laughs> Nie widzę twojego ekwipunku.
Nie mam poty. Nie mam poty na kopanie.
Tu jest serce.
Szkoda.
O, nagrobek, ciekawe kto tu umarł.
Nie wiem, choć się domyślam.
Ostrożnie.
Jak ty tu przelazłeś?
Nie, nie. Daszowałem.
A.
Seba, nie niszcz tego kwiatka przede mną.
Zniszcz ten kwiatek, dobrze.
Nie. Uwierz mi, nie niszcz.
A ja mam młotek w ręce już.
No, można nawet kilofem, ale nie niszcz.
Dobra. Nie, to nie. Przekonałeś mnie.
Tylko poczekaj chwilę.
Tepaj się, tepaj się. Maciek, tepaj!
Kurwa, trzeba arenę zrobić na niego, nie tak.
To my jesteśmy.
No tepaj się do nas, kurwa.
<laughs>
Dobra, tepam się.
Ale...
Gdzie?
Znikła. I...
Ja najpierw się tepnąłem do domku, potem do was. Ale myślałem, że przyjdzie do was. Że załapie na was agro.
Target.
Ale powinna zmienić target.
Nie.
A bo to do domku się wytepałeś, Sebastian.
No.
No, że do domku
A, dobra. Wszystko jasne.
Dawaj klucz.
Ty nie masz kula?
Nie.
Mogę ci dać, bo mam sporo.
Ja mam 470.
Ja mam 455.
A, to wyniszczenie właśnie pula, to czekajcie.
No mam 460 teraz. Znalazłem przed chwilą.
Masz tam kilka.
B się błykało wszystkie, nie?
Tak.
Dobra. Idzie, idzie, idzie.
To napiłem się.
Dobra.
Idzie.
Zbugowała się, panowie.
Ona zaraz przyjdzie.
Nie. Idzie, idzie, łapki już ma.
Akurat dla mnie Plantera najbardziej się podoba z bossu, bo ma taki swój charakterystyczny.
Czekajcie. Idziesz ty, kurwa, czy nie? Czy... O! Czy ci wysłać zaproszenie?
O Jezu!
Tam pocisku! Nie mogę ich atakować, nie mam broni!
I zaraz bum, bum, dwa klety.
Jak ja umarłem?
Po tobie.
Na tej nie dotknąłem.
Nie musisz jej te haki jej.
Mnie to zastanawia, jak ja umarłem, nie?
Haki te, które ona wypuszcza dookoła siebie, zadają obrażenia.
Okej. Tylko że jak ja umarłem, to pewnie nic nie dostałem, nie?
Locho.
Nie, dostaniesz.
Nie, pytanie.
Czekaj, to muszę iść do tego chłopa, kurwa, pociski kupić. Pana, ja potrzebuję pocisków.
O, tu są.
Kula muszka do muszkietelu, to do muszkietelu, czy nie? Nie srebrna.
Zwykła.
Zwykle, zwykle. Dobra, ja idę. Wejść do dungeonu. <laughs>
Czekaj, gdzie te sztabki są, że mogę te kule sobie lepsze zrobić?
Klucz. Potrzebuję klucza. Idę sobie.
Gdzie jest?
Bierzesz taki... I poszukaj.
A ty nie masz klucza? No na pewno masz klucz.
Gdzie te sztabki są?
A ty go rzucałeś?
Nie no, otworzyłeś to dostałeś na pewno. Czego szukasz zielonych sztabek?
No, żeby te pociski lepsze zrobić.
Zaraz ci dam, bo pamiętam, w której skrzynce były.
Wziąłem sobie 4 klucze. Idę nam po itemy.
Tu jest żółty.
Teraz Błażej będzie miał Vampire Knifesy.
A tu, dobra. I jak to po prostu kule i sztabki łączysz wszystko, nie?
Bardzo fajny item.
Tak.
Tak.
To ile kul zrobię z tych sztabek?
Wszystkie.
Jak najwięcej.
Gdzie to crafting był?
A dam ci coś, gdzie jesteś już.
Dobra. I gdzie była teraz pierwsza ta?
Tu no, tu, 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 tu. Dam ci brońkę. Trzymaj to.
To jest
Eko bronie.
Trzymaj piski.
hallowowy. O.
Wyrzutek granatów?
Mam już item dla Adama.
Zielony. Gdzieś tutaj.
Podniosłem.
Jak mieczyk, może mieczyk ci wypadnie, byłoby miło.
Dostałem dynamiczny wyrzutek granatów, czyli to samo co od ciebie. Tylko to masz lepsze.
<laughs> Ja.
Klucz do świątyni i twardy worek zarodników.
A, co nic ciekawego.
Jest to... No tak, ektoplazma! Ektoplazma.
Dobra, to co?
Bajkowy super.
To 18 sztuk to nie jest. Tu odłożę, to sobie tu odłożę. Klucz do świątyni nie wiem, czy będzie mi już potrzebny.
Ja właśnie idę otwierać.
Okej, to ja go odkładam do skrzynki. To tam święty.
Nic, chodzę do skrzynki, otwieram.
Możecie poszukać motylka, to niedługo noc będzie.
No dobrze.
Jebana jest.
A co jest lepsze, ten duszek co mam, czy ta z góry mieczyk?
Ciężkie pytanie, bo nigdy nie rozumiem.
Tak.
Wiesz, mam od ciebie ten zwinny, ostry ten kostur, wiesz, że mam na sobie jakby ten mieczyk i atakują. Albo mam ten demoniczny kwiat.
A, do Summonera.
Dynamiczny kwiat?
No demoniczny kwiat, że mam takiego duszka z kwiatkiem, co atakuje wszystko wokół.
A nie, to ten duszek chujowy jest.
Że on jest startowy.
To jest na początku gry.
Ale ja cały czas mam to w ekwipunku, nie?
Popatrzcie na obrażenia. Nie, to ten mieczyk jest znacznie lepszy. Odkąd włączyli opcję usuwania kabli z niego, jest tragiczny.
Nie można już kabli usuwać?
Okej.
Nie.
Dobrze, więc na YouTubie. YouTube takim to wesołym akcentem pokonania bossów kończę ten odcinek.
Bossów.
Bossa. Z Terrarii w sumie to tyle. Elo, elo.